Na moim kanale, a dzisiaj Minecraft Survival! Niestety usunęli nam świat, który <clears throat> widzieliście wtedy, ale jesteśmy na nowym, na Kaktusowicach. Mam dużo enderpearl, ponieważ grałem sobie troszkę na tym świecie. Zrobiłem m.in. farmę. Farmę słodkich jagód. Okej. I dzisiaj trochę pohandlujemy z villagerami, a właśnie pokażę wam moją ukrytą skrzynkę. Mam mega dużo enderpearl, ale nikomu nie mówcie. Okej, i widzicie? To jest taka szparka fajna. I skrzynka ze 4 stakami emeraldów. Czyli jest dobrze. Kurde, ale mi czymś na telefonie spami. Ja nawet nie widzę, za ile odcinek trwa. Dobra, minutka. Rozmnożymy sobie krowy. Wchodzę do was. A, nie mogę was rozmnożyć. Łe. No nie, ty nie handlujesz tym. Dobra. Ty. Ty handlujesz pszenicą? To dzięki za 10 emeraldów. No właśnie. Pokazać wam, skąd mam tyle enderpereł? To pokażę wam. Tędy. Co? Czekaj. O tak. Tędy chyba się szło. No i tutaj gdzieś blisko powinna być taka farma, w której jest zamknięty kapłan i za jednego szmaragda dostaje od niego enderperłę. O! Co? On zniknął? Nie, jest tu. Mogę kupić? Nie mogę. Expa? Też nie mogę. Czekaj, czy ty handlujesz skórą? Nie. Bym chciał skórę sprzedać. O proszę, wypuszczam was. Możecie chodzić po wiosce. Ja idę. A ja teraz będę szedł na naszą farmę. Tędy. To jest moja farma świń. Jakby ktoś pytał, mam sporo mięsa. Enderperły tutaj. Duży kompostownik oczywiście. Musi być. Okej, marchewy. Bo jeszcze tutaj jest marchewka, tutaj, tutaj, tutaj. Pszenica. Gdzie nasz? Co? Aha! Dobra, ja miałem nasiona w ekwipunku.
Świnie, nie. Na razie was je... Coś jest... Okej, to było dziwne. Nasiona mi przeskoczyły weku. Jeszcze buraki trzeba zebrać. <clears throat> Okej, jeszcze buraki i jeszcze, no tak, jeszcze ziemniory. I ziemniaki. Ej, gdzie 9? Tu jest 9. Nie, trując mi. No i jeszcze słodkie jagody trzeba zebrać. Spoko, mam dużą regenerację. Właśnie ustawiłem sobie regenerację, żebym nie ginął ciągle na tych jagodach, bo one biją po pół serduszka na sekundę. Więc wiecie, takie 20 sekund i bym padł. A tak to nigdy tutaj nie padnę. I jeszcze tutaj są jagody. A ty co tu robisz? Mamy już ponad 100 słodkich jagód, więc jest okej. Przejdź. Postać możesz normalnie chodzić pomiędzy tym? Żeby nie było, to nie jest od czułości myszki. I jeszcze tutaj sobie zbierzemy jagody. Mamy ponad 2 staki jagód w ogóle. Bo to moim zdaniem całkiem udane. Co? Ej, ja to ścinałem. Wszystkie jagody, słodkie jagody rosną wyjątkowo szybko. No. Idź normalnie postać. Chwila. Jeszcze odłożyć niepotrzebne rzeczy na kompost. To. Jeden kompost mam już zapchany. Trującego ziemniora mogę? Nie mogę trującego dać na kompost. No to gościu wypadł mi z eku. Skąd? Skąd ja mam 3 skóry? Dobra, wezmę mączkę kostną. I jeszcze sobie urosnę pszenicę jedną. Kapłan. Siema. Nie, to jest moja specjalna skrzynia na słodkie jagody tylko i wyłącznie. Jeszcze sobie odłożę emeraldy. To jest skrzynka na ender perły. Dużo ich jest. Bardzo dużo.
Rzeźnik nadal zaklinowany. Kapłan mi wszedł. Ej, czekaj. Kurczę, bo w sumie to chciałbym mieć teraz Rotten Flesha. Bo on Rotten Fleshami handluje. O! O! Nie no, co chwila mi coś do eku wpada. Zarąbiste jest mieć to Hero of Village. Czy tam coś podobnego, nie umiem tego czytać. Nie mamy Rotten Flesha? No nie mamy. Skąd ja mam króliczą skórę? Jeszcze tutaj jest coś ukrytego. A przynajmniej miało być. Dobrze, ja tam coś ukryję. Pewnie nawet na odcinku. Tego redstone'a nie miałem w eku. No oni mi co chwilę coś wyrzucają. O, a teraz pieczony królik. Chwila, trzeba pójść rozmnożyć świnioki. To jest moja bateria zasilająca. Redstone i ten, i lapis. Jest was tu trochę za dużo? Ale chcę mieć więcej świń. No dawaj wszystkie marchewki, jeszcze dwie. No dawaj. Dobra, poszło. Nie wchodźcie. Nie wchodźcie, bo ja was nie chcę ubijać. Siema, siema kotek, siema kotek. A, jeszcze 400 ender pearl mam. Kurczę, myślałem, że mam tego mniej. Nie, nie, spoko. Poprzestawiam sobie to. Wiem, że mogę włączyć ekwipunek, ale ten. <clears throat> A ty tu nadal leżysz? Nadal tu leżysz? Dlaczego ty tu leżysz? Dobra, idziemy teraz tu. Po co? Po pszenicę. Tak pszenicę się najlepiej ścina właśnie mieczem. Miecz jest ostry i wam lepiej zetnie. Nie, nie bijcie. Dobra. Pszenica. Jeszcze tutaj mam sporo pszenicy. No widzicie, te farmy villagerów też są spoko. Stak nasion? Z trzech farm? Ty. No to nice. Ale ponad stak nasion z jednej farmy dostałem. Albo z kilku. Teraz muszę jeszcze im wszystko odsiać, a bo się noc robi. Dobra, jeszcze tu. Odsiej się.
Jeszcze ta... Dobra, mam. Na kompost odłożę to później, no dobra. Odłożę jeszcze teraz, może coś tam zdążę. Ty nie gadaj, że ja wszystko zdążę odłożyć. Czemu ja w to... O, już nie mogę w to wejść. Coś jeszcze na kompost? Nie. Pół staka pszenicy. Fajnie. Kapłan, gdzie ty idziesz? Masz perły? Ej, ludzie, on ma butelki z expem. Właśnie nie mówiłem wam o tym, ale ja na tym świecie chciałbym wbić sobie 100. level. A mam prawie 50. Dobra, dawaj mi buteleczki z expem. 12, no dobra. Dobra. Za dużo sobie nimi nie poekspiłem. Czekaj, ja mam przecież żelazo na mieczyk chyba, no nie? Bo pamiętam, że... Tak, pamiętam, bo golema zabiłem. Dobra, idę spać, zanim nie będę mógł. Okej, wiecie co, na tym odcinku... To już pewnie zaraz będzie koniec odcinka, ponieważ chciałbym jeszcze tylko parę mobków sobie iść ubić, żeby dostać expa. Dobra, żelazny mieczyk robimy w craftingu. I mamy, już nie musimy bić kamiennym, który ma 5, bo teraz bijemy po 6. Nice. No, sporo mam już świń. Na razie nie biorę mączki kostnej. Później sobie zbiorę plony już. Czemu tam... <gasps> Rotten flesze! Przecież ja do handlu potrzebuję. No to lecimy do kapłana po dwa szmaragdy. Mamy enderperły do teleportacji, jak coś. Bardzo dużo. Gdzie się podział kapłan? I nie gadaj, że ja go teraz po całej wiosce będę szukać. Dobra, zebranie! Nie no, muszę, serio muszę go szukać po całej wiosce. No to jak zwykle jeszcze nie handlujesz marchewkami? No nie. Ej ludzie, ja tego villagera próbuję 3 dni handlować na marchewki. I 3 dni nie ma. Golnior. Sorry, nie mam ziemniaków. Tu też jest. A, to ten, co go wyekspiłem na mistrza.
Co? Co? I ludzie, góry bywają takie płaskie? Ta owca! Ta szara owca miała coś z tym wspólnego. Ona miała z tym coś wspólnego. Kurczę, no. Tak chyba nie było nigdy. I napiszcie w komentarzu, wygenerował wam się kiedyś świat z takim czymś? Bo mi na pewno nie. Okej, dobra. To idę odłożyć emeraldy. I pomyliłem domki, jak to ma kaktus. No, akurat na kompost wpadłem. Ja nie jestem odpadkiem do kompostowania. No. Naprawdę? Mogę u niego kupić butelki z expem. No. Rolnik, od którego nie mogę handlować przez prawie tydzień, bierz przykład z tego kapłana. Dobra, kapłan. Jesteś najlepszym członkiem wioski, a więc możesz zakończyć odcinek.